Cześć, witam Cię serdecznie, Tomek Damian z tej strony, z tomasz damian kropka p l. Chcę Ci pokazać bardzo, ale to bardzo ważny argument do tego, żeby robić biznes internetowy. Właśnie minął weekend i ja go spędziłem bardzo przyjemnie z moją rodziną i z moimi przyjaciółmi. Wczoraj byliśmy na gali M M A. Też byliśmy w pięknej restauracji wieczorem zjeść sobie jakieś fajne jedzonko. Spędziłem weekend z rodziną, ale chciałbym Ci powiedzieć, nie o tym chcę Ci dzisiaj mówić. Po prostu chcę Ci pokazać bardzo, ale to bardzo ważny argument dlatego, dlaczego robię biznes internetowy. Kiedyś robiłem biznes marketingu tradycyjnego, czyli po prostu miałem sklepy swoje w województwie lubuskim z telefonami komórkowymi, ale tam byłem ciągle niewolnikiem swojej firmy i nawet ktoś kiedyś powiedział, że to nie ty masz firmę, tylko firma ma ciebie. Tutaj natomiast w biznesie internetowym jest wręcz na odwrót i chciałbym Ci pokazać coś, co mnie przekonuje do tego, żeby robić biznes internetowy. Chciałbym Ci pokazać dwa maile, które otrzymuję od Joela Terriena, z którym współpracuję w ramach pewnego programu partnerskiego, którym, który teraz wprowadziliśmy na rynek polski i chciałbym Ci pokazać te maile. Otóż tu jest pierwszy mail, gdzie Joel czterdzieści trzy razy wysłał mi tego maila i chcę Ci go od-, pokazać od środka. Muszę niestety dane osobowe zamazać, żeby nie było wi-, wiadomo, z kim tutaj działam. Natomiast chcę Ci pokazać, otrzymałem czterdzieści maili, ponad czterdzieści trzy maile, gdzie Joel informuje mnie, proszę zobaczyć, trzydziestego, trzydziestego otrzymałem jeden mail, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty i tak dalej, i tak dalej. Trzy dni temu, później się, później się to zmienia na dwa dni temu, jeden dzień temu i tych maili tu jest ponad, ponad, tak jak powiedziałem, czterdzieści. I to są informacje o dołączeniu do mojego biznesu osób, które postanowiły nawiązać ze mną współpracę i ja przy tym nawet nie brałem udziału. To jest, to jest z drugiego grudnia, jak sobie zobaczymy na kalendarz, drugi grudzień, to była, proszę Państwa, niedziela. Proszę zobaczyć, to jest drugi grudzień, niedziela. I teraz ja nie zrobiłem w tym czasie po prostu nic, e, osobiście, natomiast za mnie działały moje narzędzia i moje, że tak powiem, moja wcześniejsza praca jak gdyby działała. Czyli to mi się podoba w programach partnerskich, marketingu sieciowym i w biznesie internetowym, że możemy wiele rzeczy zautomatyzować. I zobacz, tu są loginy osób, nie, zamazane będą te loginy oczywiście, a to są loginy osób, które dołączyły do mojego biznesu w przeciągu zaledwie jednego, dwóch dni. To jest pierwszy mail, a tu mam kolejne maile, które napływają do mnie ciągle. Już mam tutaj, jak sobie rozwiniemy te maile, proszę zobaczyć, dwadzieścia trzy godziny temu, dwadzieścia trzy godziny temu, dwadzieścia dwie godziny temu, dwadzieścia godzin temu, piętnaście, piętnaście, piętnaście. Jak sobie weźmiemy te godziny, które tu upłynęły, to można zobaczyć, o których godzinach, nawet są tu podane godziny, o godzinie dwudziestej ktoś do mnie dołączył do biznesu. Wczoraj była niedziela o dwudziestej, ja w tym czasie byłem na gali, na gali M M A w Gorzowie. O dwudziestej dwanaście kolejna osoba, dwanaście minut czy jedenaście minut później kolejna osoba, pół godziny później kolejna osoba, kolejną godzinę później kolejna osoba, dwie minuty później kolejna osoba. To jest po prostu rewelacja. Ja w tym czasie nic nie robiłem. Ja praktycznie byłem w tej chwili już dwudziesta trzecia godzina, to sobie jadłem jakąś kolację super w gronie przyjaciół. I proszę zobaczyć, o dwudziestej trzeciej osoba do mojej firmy dołączyła, do mojego, do mojego programu partnerskiego. dwudziesta trzecia trzydzieści kolejna osoba do mnie dołączyła. Piąta rano, piąta pięćdziesiąt ktoś do mnie dołączył. Proszę zobaczyć. I już od dzisiaj od dziewiątej, dziewiąta kolejna osoba, dziesiąta kolejna osoba i tak dalej. I takie maile otrzymuję codziennie. Dlaczego? Z dwóch powodów. Po pierwsze, mam bardzo zautomatyzowaną pracę, czyli używam autorespondera, używam programu partnerskiego i osoby, które już są w, mojej, w, moim, w moich liniach niżej, też już kolejne osoby zapraszają do współpracy, a ja mam z tego zarobek do nieskończoności. Jeżeli Tobie się to podoba, jeżeli chciałbyś brać udział w takim programie partnerskim, to dołącz jak najszybciej do mnie. Napisz do mnie na Skype'ie tomasz damian kropka p l to mój Skype lub zadzwoń do mnie pod numer telefonu siedemset dziewięćdziesiąt jeden trzysta trzy dwieście sześćdziesiąt dwa, ponieważ jeżeli dołączysz do tego biznesu do mnie teraz, to mogę Ci obiecać, że na każde sto osób otrzymasz ode mnie sześćdziesiąt sześć osób do Twojej struktury. I też będziesz otrzymywał takie maile, czyli będziesz otrzymywał maile, dołączył do Twojego biznesu kolejny partner, dołączył do Twojego biznesu kolejny partner. Zobacz, z jednej raz wykonanej pracy możesz otrzymywać dochód pasywny całe życie. I to jest, dla, to jest powód, dla, dla którego zostawiłem działalność tradycyjną na korzyść właśnie programów partnerskich, biznesu internetowego i właśnie biznesu networku, tak? I to do tego chcę Cię również zachęcić. Pozdrawiam serdecznie z bloga tomasz damian kropka p l i zapraszam do kolejnych filmów, które wkrótce Ci zademonstruję. Miłego dnia Ci życzę. Cześć!